Czy kiedykolwiek zadawałeś sobie pytanie, czy naprawdę istnieje śmierć przed czasem? Czy Bóg już wyznaczył dokładny moment naszego odejścia i nic tego nie może zmienić? A może nasze wybory, nasze grzechy, czy nawet modlitwy, które odmawiamy, mogą wpłynąć na czas, w którym opuścimy ten świat? To pytania, które niepokają duszę, bo wszyscy wiemy, że życie jest krótkie, a śmierć to tajemnica, której żaden człowiek nie może uniknąć. Ale czy w jakiś sposób możemy przyspieszyć lub opóźnić ten moment? Dzisiaj odkryjesz coś, co wie niewielu ludzi, ale co może całkowicie zmienić twoje rozumienie życia i śmierci. To, co zaraz usłyszysz, zostało objawione przez jednego z największych świętych naszych czasów, ojca Pio z Pietrelciny, który przez swoje stygmaty i mistyczne dary poznał tajemnice, które wykraczają daleko poza to, co możemy zobaczyć. Jeśli wierzysz, że ojciec Pio może wstawić się za twoją ochroną w godzinie ostatecznej, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, chroń moją rodzinę. Ten prosty gest może otworzyć dla ciebie drzwi do łask, o których nawet nie śniłeś. Ojciec Pio, święty ze stygmatami z Pietrelciny, często mówił o śmierci. Nie jako o końcu, ale jako o przejściu. Powiedział, że życie to krótka droga, która prowadzi nas do ostatecznego spotkania z Bogiem i że każdy krok, który robimy, jest wpisany w Boży plan. Ale ostrzegał też, że istnieją duchowe tajemnice, których ludzki rozum nie potrafi pojąć. Pismo Święte mówi, jest czas rodzenia i czas umierania, Księga Koheleta trzy dwa. Jednak ten sam Bóg, który wyznacza czasy, daje nam też wolność, a nasze wybory mogą mieć konsekwencje, które przyspieszają lub opóźniają nasze przybycie przed Boży tron. Istnieją uderzające relacje świętych, którzy w wizjach otrzymali ostrzeżenie, że ktoś ma umrzeć, ale dzięki wstawiennictwu modlitwy i pokuty życie tej osoby zostało przedłużone. Święty Alfons Maria de Liguori pisze, że często żarliwa modlitwa sprawiedliwego może uzyskać od Boga przedłużenie życia chorego, aby miał czas na nawrócenie. Sam ojciec Pio był świadkiem takich cudów. Ludzie, którzy przychodzili do niego skazani przez medycynę, a po błogosławieństwie żyli jeszcze lata. Nie dlatego, że śmierć została oszukana, ale dlatego, że Boże miłosierdzie dało dodatkowy czas tej duszy, aby lepiej się przygotowała. Zostań do końca, bo to, co usłyszysz na koniec, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby poczuć tę ochronę w sposób definitywny. Przygotuj się na objawienia, które zmienią twój sposób patrzenia na życie i śmierć na zawsze. Aby zrozumieć objawienia Ojca Pio o śmierci, musimy najpierw pojąć, jak ten wielki święty postrzegał przejście z tego świata do wieczności. Dla niego śmierć nie była końcem, but narodzinami do prawdziwego życia.
Powiedział kiedyś, śmierć to nic innego jak rozłączenie duszy od ciała, aby móc się połączyć z Bogiem na wieczność. Ojciec Pio często mówił swoim duchowym dzieciom, że każdy dzień to krok bliżej do domu. Ale ostrzegał też, że nie wszyscy dojdą do tego domu w tym samym czasie, ani w taki sam sposób. Niektórzy będą wezwani wcześnie, inni później, ale wszyscy zgodnie z tajemniczym planem Bożej miłości. Księga Koheleta mówi nam, jest czas rodzenia i czas umierania, czas sadzenia i czas wyrywania tego, co zasadzono. Koch trzy dwa. Te słowa nie oznaczają jednak, że jesteśmy bezradnymi marionetkami w rękach przeznaczenia. Przeciwnie. Ojciec Pio uczył, że choć Bóg zna koniec naszej ziemskiej podróży, to nasze wybory, modlitwy i sposób życia mogą wpływać na ten moment. W swoich mistycznych doświadczeniach Ojciec Pio otrzymywał wizje o ludziach, którzy mieli umrzeć, ale także o tych, których życie zostało przedłużone dzięki modlitwie i pokucie. Opowiadał o duszy, która miała odejść tej nocy, ale dzięki różańcowi odmówionemu przez matkę otrzymała jeszcze rok łaski na nawrócenie. To nie był przypadek ani wyjątek. Tradycja Kościoła od wieków naucza nas, że modlitwa ma moc zmieniania losów. Nie czynimy tego wbrew woli Bożej, ale dotykamy serca Boga, który jest Ojcem i odpowiada na szczere błagania swoich dzieci. Święty Alfons Maria de Liguori pisał: kto się modli, z pewnością się zbawi, a kto się nie modli, z pewnością się potępi. Ale Ojciec Pio objawił także inną stronę tej prawdy. Ostrzegał przed niebezpieczeństwem odkładania nawrócenia, myśląc, że zawsze będzie czas na spowiedź. Mówił, wielu myśli, że będzie miał czas się wyspowiadać, ale zapomina, że śmierć przychodzi jak złodziej. Dlatego nalegał na częstą spowiedź, codzienne odmawianie różańca i używanie sakramentaliów, takich jak woda święcona, medalik św Benedykta i szkaplerz, jako środków, aby zawsze być gotowym. Święty ze stygmatami uczył, że istnieje pewien rytm duchowy w naszym życiu. Są momenty łaski, kiedy Bóg szczególnie do nas przemawia, i momenty próby, kiedy nasza wiara jest testowana. Ale są też momenty, które On nazywał godzinami decyzji, kiedy nasze wybory mogą definitywnie określić nasz wieczny los. Te są godziny decyzji to nie tylko wielkie życiowe wybory, ale także codzienne małe akty miłości lub egoizmu, wybaczenia lub zemsty, modlitwy lub zaniedbania. Każdy z tych momentów, według Ojca Pio, ma wpływ na to, kiedy i jak zostaniemy wezwani do domu Ojca. Zrozumienie tej duchowej rzeczywistości jest kluczem do pojęcia tego, co Ojciec Pio objawił o śmierci przed czasem. To nie jest kwestia przeznaczenia, ale głębokiej interakcji między Bożą wiedzą, ludzką wolnością i mocą modlitwy.
Pierwszą wielką prawdą, którą ojciec Pio objawił swoim duchowym dzieciom, było to, że śmierć może być opóźniona przez modlitwę i pokutę. To nie była teoria teologiczna, ale żywe doświadczenie, które obserwował przez dziesiątki lat swojego kapłaństwa. W archiwach klasztoru w San Giovanni Rotondo znajdują się setki świadectw ludzi, którzy przyszli do ojca Pio jako skazańcy medycyny, a odeszli z przedłużonym życiem. Ale to nie były uzdrowienia w tradycyjnym sensie. To było przedłużenie czasu danego przez Boga na przygotowanie duszy. Jeden z najbardziej udokumentowanych przypadków dotyczył młodej matki z Neapolu, która w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku przyszła do ojca Pio z rakiem w stadium terminalnym. Lekarze dawali jej maksymalnie dwa miesiące życia. Ojciec Pio spojrzał na nią i powiedział: Córko, Bóg potrzebuje cię jeszcze na ziemi, ale musisz żyć jak święta. Ta kobieta żyła jeszcze dwadzieścia jeden lat, poświęcając się dziełom miłosierdzia. Kiedy ktoś zapytał ojca Pio, jak to możliwe, odpowiedział: Bóg nie zmienia swojego planu, ale rozszerza ramy czasu, gdy widzi szczerą wolę nawrócenia. To była kluczowa różnica. Nie chodziło o unikanie śmierci, ale o otrzymanie dodatkowego czasu na duchowy wzrost. Święty Alfons Maria de Liguori, którego ojciec Pio często cytował, napisał w swoich dziełach: modlitwa sprawiedliwego może więcej niż naturalne prawa. Może opóźnić śmierć, może przyspieszyć uzdrowienie, może zmienić serce grzesznika. I ojciec Pio żył tą prawdą, ale najważniejsze były modlitwy matek. Ojciec Pio mówił, że łzy matki mają szczególną moc przed tronem Bożym. Opowiadał o przypadkach, gdy syn miał zginąć w wypadku, ale różaniec odmawiany przez matkę sprawił, że w ostatniej chwili zmienił trasę. Albo o ojcu rodziny, który miał umrzeć na zawał, ale dzięki nowennie żony do śwu Józefa atak serca został opóźniony o tyle, żeby zdążył do szpitala. Te historie nie były bajkami. Ojciec Pio prowadził szczegółowe zapiski duchowych interwencji, które obserwował. Pisał: widziałem dusze, które miały odejść o północy, ale zostały do świtu dzięki Ave Maria odmówionemu przez ukochaną osobę. Widziałem chorych, którzy mieli umrzeć we wtorek, ale żyli do niedzieli, bo ktoś ofiarował za nich mszę świętą. Kluczem do zrozumienia tego fenomenu było pojęcie czasu łaski. Według ojca Pio każda dusza ma wyznaczony czas na ziemi, ale ten czas nie jest sztywno określony. To raczej jak okno możliwości, które może być rozszerzone, jeśli istnieją duchowe powody. Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale żeby się nawrócił i żył. Te słowa z księgi Ezechiela były dla ojca Pio kluczem do rozumienia Bożego miłosierdzia. Czasami to miłosierdzie objawia się przez przedłużenie życia, aby dać więcej czasu na pokutę. Ale ojciec Pio ostrzegał też przed błędnym rozumieniem tej prawdy.
Nie chodziło o to, żeby ludzie przestali się przygotowywać na śmierć, myśląc, że zawsze można ją opóźnić. Przeciwnie, ta wiedza miała motywować do jeszcze większej świętości i modlitwy za innych. Módl się nie tylko za siebie, ale za wszystkich, którzy mogą umrzeć dzisiaj nieprzygotowani. To było jego codzienne zalecenie dla wiernych. Każdy różaniec, każda msza, każdy akt miłosierdzia może być tym, co da komuś dodatkowy czas na nawrócenie. I tu objawia się piękno Bożego planu. Nasze modlitwy za innych nie tylko im pomagają, ale także nas przygotowują na własną śmierć. Bo kto modli się za umierających, ten sam uczy się dobrze umierać. Ale ojciec Pio objawił także drugą stronę tej prawdy, która jest równie ważna i o wiele bardziej niepokojąca. Ostrzegał, że ci, którzy żyją w grzechu, bawią się łaską i nadużywają cierpliwości Boga, mogą być zaskoczeni nagłą śmiercią jak nieoczekiwanym wezwaniem, ponieważ nie nawrócili się w odpowiednim czasie. Se wielu myśli, że będzie miał czas się wyspowiadać, ale zapomina, że śmierć przychodzi jak złodziej w nocy. Te słowa ojca Pio brzmiały jak ostrzeżenie dla wszystkich, którzy odkładali nawrócenie na później. Nie było to straszenie, ale ojcowska troska o dusze, które mogły zostać zaskoczone, nieprzygotowane. W swoich mistycznych wizjach ojciec Pio widział dusze, które miały być wezwane nagłe. Nie dlatego, że Bóg był bezlitosny, ale dlatego, że wyczerpały już czas łaski, który im został dany. To były osoby, które przez lata ignorowały wezwania do nawrócenia, które słyszały kazania, ale nie zmieniały życia, które otrzymywały znaki, ale je odrzucały. Opowiadał o mężczyźnie, który przez dwadzieścia lat obiecywał żonie, że przestanie pić i wróci do sakramentów. Każdego roku mówił, następny rok na pewno się zmienię. W wizji ojciec Pio widział, jak ten człowiek umiera nagle podczas kolejnej libacji, nie mając czasu nawet na żal za grzechy. Bóg czekał dwadzieścia lat, powiedział święty, ale cierpliwość ma swoje granice. To nie była kwestia Bożej zemsty, ale duchowej logiki. Każdy grzech ciężki oddala nas od Boga, a każde odrzucenie łaski osłabia nasze duchowe życie. W końcu dusza może dojść do stanu, w którym jest tak daleko od Boga, że naturalne zakończenie tego procesu to nagła śmierć bez przygotowania. Ojciec Pio uczył, że istnieją pewne znaki ostrzegawcze, które Bóg zsyła przed taką nagłą śmiercią. Pierwszym jest stępienie sumienia, gdy człowiek przestaje odczuwać wyrzuty z powodu grzechu. Drugim jest lekceważenie rzeczy świętych, gdy ktoś żartuje z modlitwy, sakramentów czy świętych. Trzecim jest zatwardziałość w grzechu, gdy osoba już nie chce się nawrócić, ale usprawiedliwia swoje postępowanie. Kiedy widzę człowieka, który mówi, że nie potrzebuje spowiedzi, bo nic złego nie robi, to wiem, że jego dusza jest w wielkim niebezpieczeństwie, mówił ojciec Pio.
To było szczególnie niebezpieczne, bo tacy ludzie przestawali szukać pomocy duchowej. Święty opowiadał też o młodej kobiecie, która żyła w grzechu i ciągle powtarzała: jestem młoda, mam czas na pokutę, kiedy będę stara. W wizji widział, jak umiera nagle w wieku trzydziestu lat, nie mając okazji do nawrócenia. Diabeł zawsze mówi ludziom, że mają czas, ostrzegał ojciec Pio. Ale tylko Bóg wie, ile czasu nam zostało. Dlatego tak nalegał na częstą spowiedź. Mówił, a lepiej spowiadać się bez potrzeby, niż umrzeć z potrzebą spowiedzi. Zalecał, żeby ludzie przystępowali do sakramentu pokuty co tydzień, nie dlatego, że popełniali ciężkie grzechy, ale żeby być zawsze gotowymi. Ale najważniejsze było codzienne przygotowanie na śmierć. Ojciec Pio uczył prostej modlitwy. Boże, jeśli to moja ostatnia noc, pozwól mi umrzeć w łasce. Jeśli to nie jest moja ostatnia noc, pomóż mi żyć jak święty. Ta modlitwa, odmawiana każdego wieczoru, trzymała duszę w stanie gotowości. Ostrzegał też przed głupcami, którzy mówili: jak Bóg będzie mnie sądził za grzechy, to się wyspowiadam w ostatniej chwili. A skąd wiesz, że będziesz miał ostatnią chwilę? Pytał. Skąd wiesz, że będziesz przytomny? Skąd wiesz, że będzie kapłan? Te ostrzeżenia nie miały nikogo przestraszyć, ale obudzić do duchowej czujności, bo jak mówił, kto żyje dobrze, nie boi się śmierci, nawet nagłej. Trzecie wielkie objawienie ojca Pio dotyczyło najbardziej bolesnego pytania, które nurtuje ludzkość. Dlaczego Bóg pozwala na śmierć młodych, niewinnych, tych, którzy wydają się mieć jeszcze tyle do zrobienia na ziemi? Dlaczego dzieci umierają przed rodzicami? Dlaczego ludzie pełni planów i marzeń odchodzą nagle, zostawiając za sobą tylko pytania i łzy? W swoich mistycznych doświadczeniach ojciec Pio otrzymał wgląd w tę najbardziej tajemniczą część Bożego planu. Powiedział kiedyś, to, co ludzie nazywają śmiercią przedwczesną, w rzeczywistości często jest największym aktem Bożego miłosierdzia. Te słowa mogą szokować, ale ukrywają w sobie głęboką mądrość. Święty wyjaśniał, że Bóg widzi nie tylko to, kim jesteśmy teraz, ale także to, kim możemy się stać. W swojej nieskończonej wiedzy Bóg zna wszystkie nasze przyszłe wybory, wszystkie pokusy, które nas czekają, wszystkie próby, które możemy przejść lub którym możemy ulec. I czasami, w swoim miłosierdziu, zabiera dusze do siebie, zanim mogą spaść tak nisko, że ich zbawienie byłoby zagrożone. Ojciec Pio opowiadał o młodym mężczyźnie, który zginął w wypadku samochodowym w wieku dwudziestu pięciu lat. Rodzice przyszli do niego ze złamanym sercem, pytając: dlaczego, ojcze? Był taki dobry, miał przed sobą całe życie. W wizji ojciec Pio zobaczył, że gdyby ten młody człowiek żył dalej, w wieku trzydziestu lat wpadłby w nałóg hazardu, który doprowadziłby go do zrujnowania rodziny i ostatecznie do samobójstwa.
Bóg uratował go przed tym wszystkim, wyjaśnił rodzicom, i zabrał go do siebie w stanie łaski. To była najtrudniejsza prawda do przyjęcia. Ale ojciec Pio nalegał, że musimy nauczyć się patrzeć na życie z perspektywy wieczności, a nie tylko ziemskiego czasu. Dla Boga nie ma przedwczesnej śmierci, mówił. Jest tylko doskonały moment powrotu do domu. Ale nie wszystkie przypadki młodych śmierci miały taki charakter ochronny. Niektóre były wezwaniem dla pozostałych przy życiu. Ojciec Pio mówił o dzieciach, które umierały, aby ich śmierć nawróciła rodziców lub rodzeństwo. Czasami Bóg bierze anioła, żeby obudzić grzeszników, wyjaśniał. Ich śmierć to nie kara, ale ostatnie wezwanie do nawrócenia dla tych, którzy zostają. Opowiadał o rodzinie, gdzie ojciec był zatwardziałym grzesznikiem, który nie wszedł do kościoła od lat. Kiedy jego siedmioletnia córka zmarła na białaczkę, jej ostatnie słowa brzmiały: Tatusiu, obiecaj mi, że będziesz się modlił. Ten człowiek nie tylko wrócił do wiary, ale został tercjarzem franciszkańskim i poświęcił resztę życia dziełom miłosierdzia. Najbardziej tajemnicze były przypadki świętych, którzy umierali młodo. Ojciec Pio tłumaczył, że niektóre dusze przychodzą na ziemię z określoną misją do spełnienia, a kiedy ją wypełnią, Bóg zabiera je do siebie. Święta Teresita była potrzebna światu tylko przez dwadzieścia cztery lata, mówił, ale w tym czasie dała więcej niż inni przez osiemdziesiąt lat. To objawienie niosło w sobie wielkie pocieszenie dla rodziców, którzy stracili dzieci, ale także wyzwanie dla wszystkich żywych. Jeśli młodzi mogą odejść, spełniwszy swoją misję, to co z nami, którzy wciąż żyjemy? Jaką misję mamy do wypełnienia? Jak bardzo intensywnie powinniśmy żyć, wiedząc, że czas może być krótszy niż myślimy? Ojciec Pio uczył, że zamiast pytać, dlaczego on, dlaczego tak wcześnie, powinniśmy pytać, czego ta śmierć ma mnie nauczyć. Jak mam zmienić swoje życie, widząc jego odejście? Bo w końcu, jak mówił święty, nie liczy się, ile lat żyjemy, ale jak bardzo kochamy w latach, które nam Bóg daje. Największe ze wszystkich objawień ojca Pio dotyczyło mocy modlitwy w zmienianiu losów ludzkich. To nie była abstrakcyjna teoria, ale żywa rzeczywistość, którą obserwował codziennie przez pięćdziesiąt lat swojego kapłaństwa. Modlitwa to oddech duszy, on mówił, a dusza, która oddycha, może zmienić świat. Ale nie chodziło mu o jakąkolwiek modlitwę. Ojciec Pio mówił o modlitwie, która dotyka serca Boga, modlitwie wypływającej z głębokiej wiary, ofiarowanej z czystą intencją i podpartej życiem w łasce. Taka modlitwa może nie tylko opóźnić śmierć, ale całkowicie zmienić bieg wydarzeń. Najpiękniejszym przykładem była historia matki z Mediolanu, która przyszła do ojca Pio w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Jej syn, żołnierz, miał zostać wysłany na misję, która według wszystkich prognoz oznaczała pewną śmierć. Ojcze, modli się ojciec, żeby mój syn wrócił żywy, błagała.
Ojciec Pio spojrzał na nią i powiedział: Córko, czy jesteś gotowa odmawiać różaniec przez cały rok, każdego dnia za wszystkich matek, które jak ty boją się o swoje dzieci? Kobieta zgodziła się. Nie tylko jej syn wrócił cały i zdrowy, ale cała jego jednostka przeżyła misję, która miała być samobójcza. Po powrocie syn opowiedział matce, że w krytycznym momencie otrzymali niespodziewane wsparcie, które uratowało im życie. To były twoje różańce, powiedział ojciec Pio, gdy kobieta przyszła podziękować. Ale modlitwa miała moc nie tylko ratowania życia, ale także przygotowywania na dobrą śmierć. Ojciec Pio opowiadał o starszym mężczyźnie, który był zatwardziałym grzesznikiem i odrzucał wszystkie próby nawrócenia. Jego córka przez dwadzieścia lat odmawiała codziennie różaniec o jego nawrócenie. W dniu śmierci ten człowiek nagle poprosił o kapłana i zmarł po pięknej spowiedzi. Modlitwa matki za dziecko ma szczególną moc, uczył ojciec Pio, bo łączy się z modlitwą Matki Bożej za wszystkie jej dzieci. Zalecał matkom, żeby codziennie powierzały swoje dzieci Maryi, szczególnie prosząc o łaskę dobrej śmierci. Ale ostrzegał też przed błędnym rozumieniem modlitwy. Nie modlimy się, żeby zmusić Boga do zmiany planów, tłumaczył, ale żeby nasze serca były zgodne z Jego wolą, a On mógł nas obdarzyć tym, czego naprawdę potrzebujemy. Nauczał też o modlitwie wspólnotowej. Gdy dwóch lub trzech zbierze się w imię Jezusa, tam jest On pośród nich, cytował Ewangelię. A gdzie jest Jezus, tam nie ma niemożliwych rzeczy. Dlatego zachęcał do tworzenia grup modlitewnych, nowen wspólnotowych i wspólnego odmawiania różańca. Najważniejszą modlitwą za umierających była według niego msza święta. Jedna msza za duszę może zmienić jej wieczny los, mówił. Ile razy widziałem dusze, które miały trafić do piekła, a dzięki mszy ofiarowanej przez rodzinę otrzymały łaskę ostatecznego nawrócenia. Ta moc modlitwy była dla ojca Pio dowodem na to, że śmierć nie jest sztywno wyznaczonym wydarzeniem, ale częścią żywego dialogu między niebem a ziemią, w którym nasze modlitwy mają rzeczywisty wpływ na przebieg wydarzeń. Dobrze umiera ten, kto dobrze żyje. To było najważniejsze przesłanie ojca Pio dotyczące przygotowania na śmierć. Nie chodziło o to, żeby żyć w strachu przed końcem, ale o to, żeby każdy dzień przeżywać tak, jakby był ostatnim, a jednocześnie planować przyszłość, jakby miało się żyć sto lat. Świ. Ojciec Pio uczył prostej, ale głębokiej praktyki codziennego przygotowania na śmierć. Każdego wieczoru przed zaśnięciem zalecał odmawianie krótkiej modlitwy. Jezu, Mario, Józefie, jeśli tej nocy macie mnie wezwać do siebie, pozwólcie mi umrzeć w łasce. Jeśli nie, dajcie mi łaskę przeżycia jutrzejszego dnia jak święty.
Ale przygotowanie na śmierć to nie tylko modlitwa, to cały sposób życia. Ojciec Pio wymieniał pięć fundamentów życia przygotowującego na dobrą śmierć. Pierwszym była częsta spowiedź. Nie czekaj, aż grzech urośnie w tobie jak chwast, mówił. Spowiadaj się co tydzień nawet z małych rzeczy. Dusza czysta przez sakrament pokuty to dusza gotowa na spotkanie z Bogiem. Drugim filarem była codzienna komunia święta. Eucharystia to pokarm na drogę do wieczności, uczył. Kto codziennie przyjmuje Jezusa, ten nosi go już w swoim sercu, gdy przychodzi śmierć. Ale ostrzegał przed rutynowym podchodzeniem do komunii. Każde przyjęcie Eucharystii miało być świadomym przygotowaniem na ostateczne zjednoczenie z Bogiem. Trzecim elementem był codzienny różaniec. Ojciec Pio mówił, różaniec to łańcuch, który łączy ziemię z niebem. Kto go odmawia codziennie, ten nie umrze bez pomocy Matki Bożej. Szczególnie podkreślał słowa Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. No. Te słowa to najpiękniejsza modlitwa o dobrą śmierć, wyjaśniał. Czwartym fundamentem było życie w stanie łaski i unikanie grzechu ciężkiego. Grzech ciężki to duchowa śmierć duszy, ostrzegał. Kto umiera w grzechu ciężkim, ten umiera naprawdę. Dlatego tak ważne było nie tylko unikanie zła, ale aktywne czynienie dobra. Piątym filarem była praktyka codziennych uczynków miłosierdzia. Miłosierdzie jest kluczem do nieba, mówił ojciec Pio. Kto był miłosierny dla innych, ten znajdzie miłosierdzie u Boga. Nie chodziło o wielkie gesty, ale o małe, codzienne akty dobroci. Ale najważniejsze było to, co ojciec Pio nazywał duchem czuwania. To znaczy życie w świadomości, że każdy dzień może być ostatni, ale bez lęku, a z radosną nadzieją. Kto żyje z Bogiem, ten się cieszy na myśl o spotkaniu z Nim, mówił. Ta świadomość zmieniała wszystko. Sprawiała, że ludzie żyli intensywniej, kochali szczerzej, wybaczali łatwiej, modlili się gorliwiej, bo wiedzieli, że czas to największy skarb, jakiego Bóg im udzielił. Teraz już wiesz prawdę, którą ojciec Pio objawił o śmierci przed czasem. To nie jest kwestia ślepego przeznaczenia, ale żywego dialogu między niebem a ziemią, w którym twoje modlitwy, twoje wybory i twój sposób życia mają rzeczywisty wpływ na moment twojego wezwania do domu Ojca. Pamiętaj, śmierć może być opóźniona przez modlitwę i pokutę, ale może też przyjść nagle dla tych, którzy odkładają nawrócenie. Bóg w swojej mądrości czasami zabiera młodych do siebie, aby uchronić ich przed większym złem lub aby ich odejście stało się wezwaniem dla żyjących. A modlitwa ma moc zmieniania losów, nie wbrew woli Bożej, ale zgodnie z Jego miłosiernym planem. Czy już żyjesz z tą świadomością, że każdy dzień może być ostatni?
Czy już przygotowujesz się na swoją godzinę? Ojciec Pio mówił, dobrze umiera ten, kto dobrze żyje. Kto żyje w łasce, kto się spowiada, kto przyjmuje komunię z wiarą, kto czyni uczynki miłości, ten nie boi się śmierci, bo wie, że będzie to tylko przejście w objęcia Ojca. Dlatego dziś cię proszę, nie proś Boga o długie życie, ale proś o życie święte. Używaj wody święconej w swoim domu, odmawiaj codziennie różaniec, miej nabożeństwo do Najświętszego Serca Jezusa i powierz Matce Bożej godzinę swojej śmierci. Zostaw w komentarzach imię kogoś z twojej rodziny, kogo chcesz poświęcić Matce Bożej, prosząc o ochronę, żeby żaden z nas nie został zaskoczony, nieprzygotowany. Udostępnij to nagranie komuś, kto boi się śmierci, żeby zrozumiał, że największym sekretem nie jest dłuższe życie, ale przeżycie każdego dnia w świętości. Ojciec Pio nas przypomina, nie istnieje śmierć przed czasem, poza planem Bożym, ale istnieje pilność życia każdej chwili tak, jakby była ostatnią, bo tylko wtedy będziemy mogli usłyszeć w wyznaczonym dniu: przyjdźcie, błogosławieni Ojca mego, wejdźcie do radości wiecznej.